Siemanko, z tej strony Neximian i <clears throat> sorki, i zapraszam was na obejrzenie kolejnego odcinka z serwera Lastivia. Będę mówił, dlaczego nie będę grał na Pandorę, ponieważ jest tam mało ludzi. Po prostu już mi się znudzi ten serwer, no. A więc tak, jak teraz widzicie, wybijamy sobie bez specjalisty. No niestety drop taki lipny trochę. No ale no co zrobisz, nic nie zrobisz, no. No to widzimy się, jak będzie coś ważniejszego.
Try hit me, come on! I mean, my heart's beating, my hands are shaking, but I'm still shooting, I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot!
Dobra, jak teraz widać, już sobie expimy i wbiliśmy 20 level. Dobra, rozwaliłem Metin Czerni, jak widać drop lipny. Dobra, teraz robiliśmy jeszcze Riba, którego sobie przedtem wydropiłem na plus 9, jak widać zrobił. Dobra, jeszcze biliśmy Metina Zazdrości, którego znaleźliśmy po drodze, jak widać drop, no taki sobie. Dobra, teraz jak widać już wbiliśmy 30 level, niestety zapomniałem nagrywać tego, jak bijaliśmy level upy. Jak widzicie, już możemy zagadać Riba i... Dobra, teraz dobijamy sobie level 33. Sorry, że nie nagrywałem poprzednich level upów, ale exp wszedł tak fajnie, że zapominałem o expieniu. Jeszcze od razu pokazuję wam, jak dodaję bony do peta, jakbyście byli ciekawi, więc no. Dobra, teraz jeszcze chciałem wspomnieć o jednej kwestii, a mianowicie, jak widzicie, ktoś był zalogowany na koncie Ramzesa, ktoś go okradł, tak. Stała przy tej postaci taka postać jak Prowdupę, Shaggy sprawdził logi, dla kogo te EQ poszło. Nie wiadomo, jakby EQ się rozpłynęło, na logach nie ma pokazane, coś jest, nikt nic nie dawał. Na koncie Ramzesa nikt przedtem, nikt po nim się nie logował, żadne IP nie było zanotowane, więc nie wiadomo, po prostu EQ jakby zniknęło i został okradziony, no. No bo teraz jak widzicie, wbijałem 53 level, od razu rozwijam wszystkie pytania, dawałem radę tak na V2, ponieważ używałem dużo run. Sorry, że nie nagrywałem poprzednich level upów, ale extra tak mi, że nawet nie chciało mi się nagrywać.
My hands are shaking, but I'm still shooting.
Dobra, a więc to by było tyle na ten odcinek. Na początku chciałbym przeprosić za to, że tak długo mi nie było na YouTubie, ale no miałem tam jakieś prywatne jakieś tam swoje problemy, nie? No nieważne, miesza z tym. Jak widzicie, wbiłem 61 level, zbroję, tarczę dostałem od HD, więc dzięki ci bardzo. Nie nagrywałem już level upów, bo naprawdę level upy szły już tak epicko, że po prostu już nawet nie chciało mi się włączać, szły bardzo szybko, więc no co tam dużo mówić, no dzięki za obejrzenie, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, no więc na razie.